Hej, z tej strony alilove.pl i w tym odcinku pokażę Wam, jak założyć spór na AliExpress. Zapewne wiecie, że poradników dotyczących sporu, jak i filmików jest cała masa, ale nie wszystkie z nich są aktualne. AliExpress zdążyło w ciągu roku dwa razy zmienić jakby design zakładania sporów i też całą metodę otwierania sporów. No i właśnie nie wszystkie poradniki są aktualne, dlatego ten jest najświeższy i podzielimy go sobie na kilka segmentów, między innymi na początku to, co najpopularniejsze. Pokażę Wam, jak założyć spór, gdy dany towar do nas nie dotarł. Następnie, gdy towar dotarł, ale jest na przykład uszkodzony, ma jakąś wadę, jest niekompletny i tak dalej. Powiemy sobie też jeszcze o zwrocie produktów, gdy na przykład my chcemy odesłać go do sprzedawcy, jak to wygląda. O innych metodach zwrotów pieniędzy od sprzedających, na przykład na PayPala, też o tym sobie pomówimy. O anulowaniu sporu, czy można anulować, czy nie można, czy to warto robić, czy nie. No i o eskalacji sporu, która pewnie większości z Was może się wydawać, że zniknęła, ale ona cały czas jest. Także zaczynajmy. Ok, jeżeli chcemy założyć spór na AliExpress, to oczywiście musimy wejść na AliExpress. Jeżeli już tu jesteśmy, to poszukajmy produktu, o który chcemy właśnie się sądzić. W tym celu przechodzimy oczywiście do zakładki My Orders. No i ja już tutaj sobie znalazłem takie produkty. Mimo że jeszcze, jak widzicie, 36 dni jest na dostawę, to mimo wszystko ja założę już spór i nie przejmujcie się niczym, nie będę próbował odzyskać pieniędzy produktu, który dotarł, to jest tylko w celach pokazowych. Oczywiście, jeżeli widzicie w zakładce My Orders swój produkt, który chcecie jakby reklamować, czy też założyć na nim spór, to wciskacie Open Dispute. Otworzy Wam się wówczas okno pokazujące, ile jeszcze macie tutaj, ile jest czasu na dostawę i kiedy czas ochrony kupujących się kończy. Co ważne, na przykład po 14 grudnia mam jeszcze ciągle 15 dni, nawet jeżeli zamówienie zostanie potwierdzone i okaże się, że ono nie dotarło, a ochrona się skończyła, to mimo wszystko mogę tak i tak ciągle założyć spór, a jeżeli chcemy na przykład przedłużyć ochronę kupującego, to tutaj widzicie pod dwójeczką macie taki przycisk, klikając na niego będziecie mogli wybrać sobie, o ile dni chcecie przedłużyć ochronę kupującego. To działa oczywiście tylko do momentu, w którym jeszcze ją macie, bo jak jej nie macie, to niestety jej nie przedłużycie. Ok, wracajmy do tematu. To jest nasz produkt i zakładamy spór. No w tym celu ponownie klikamy Open Dispute.
Otwiera nam się teraz okno, w którym widzicie nową wersję zakładania sporów. Tutaj macie też instrukcję pokazującą w trzech krokach, jak założyć spór. Tutaj jest taki panel status jakby naszego sporu od momentu założenia, eskalacji, czyli AliExpress Steps In i na końcu do zakończenia sporu. I tak jak mówiłem, zacznijmy od tego, że stwierdzimy, że towar nie dotarł. Co w tym celu robimy? No mamy tutaj do wyboru dwie opcje. Czy jest to tylko zwrot, czy zwrot pieniędzy, ta pierwsza opcja, refund only, albo return goods, czyli zwróć towar w sensie takim, że to my będziemy go odsyłać do Chin. Przy założeniu, że towar nie dotarł, no nie mamy co odsyłać, więc wybieramy refund only. Ładuje się teraz formularz, który musimy wypełnić i widzicie tutaj pierwszy krok, że chcemy otrzymać zwrot. Tutaj wybieramy, tutaj jest w ogóle pytanie, czy otrzymaliśmy ten przedmiot. No stwierdźmy, że nie otrzymaliśmy, więc zaznaczamy no. I teraz mamy pytanie o powód, dla którego robimy spór. No i musimy wybrać. Pierwsza to są jakieś logistyczne czy też trackingowe problemy. Druga opcja, custom problem, to są problemy z urzędem celnym. I ostatnia, trzecia, package sent to a wrong address, czyli paczka wysłana na zły adres. Z racji, że towar nie dotarł, wybieramy Logistic Tracking Problem. I teraz musimy określić, co dokładnie się stało. Pierwsza opcja to mówi nam o tym, że czas ochrony kupujących już się kończy, ale paczka nadal gdzieś jest w trasie. Druga opcja to informacja, że paczka została zwrócona do sprzedawcy, czyli gdzieś zatoczyła na werze kółko i z powrotem powędrowała do Chin. No i trzecia opcja, najczęstsza, najpopularniejsza, to brak jakichkolwiek informacji o trackingu czy też śledzeniu naszej paczki, więc zaznaczmy to. W kolejnym polu musimy wybrać kwotę do zwrotu. Dawniej zaznaczana ona była z automatu, jako wiadomo, że jeżeli chcemy całkowity zwrot, bo coś nie dotarło, więc nie było sensu w ogóle jakiegokolwiek wpisywać tutaj jakiejś kwoty. Już wiadomo, że nie chcemy połowę z tego, czy tam kilku centów, bo paczka nie przyszła, a resztę nie podarujemy. No ale niestety teraz trochę tutaj nie pomyśleli informatycy na AliExpress, czy też designerzy w ogóle tego całego tutaj systemu sporów. Musimy wpisać całą kwotę ręcznie. 1,83. Pamiętajcie, nie przecinek, jeżeli mamy części dziesiętne, czy tam centy, tylko kropka właśnie. No i musimy na końcu napisać jeszcze coś od siebie. Piszmy po angielsku, proszę Was, nie piszcie po polsku, ponieważ ani sprzedawca nie będzie tego za bardzo tłumaczył, a jak już się nawet pokusi o przetłumaczenie, to wiecie, jak Google Translator to tłumaczy, także no piszcie po angielsku i najpopularniej, jeżeli produkt nie dotarł, to napiszcie po prostu coś takiego. No, jeszcze błąd zrobiłem.
Nie wiem, czy to jest poprawnie, czy nie, w każdym razie piszcie takie coś, to wystarczy. No i jesteśmy oczywiście tutaj w ostatnich krokach zwolnieni z jakiegokolwiek przedstawiania dowodów. No to jest oczywiste, nie, paczki nie otrzymaliśmy, więc co mamy jako dowód wstawić? No i wciskamy Submit, czyli potwierdź i nasz spór zostanie wysłany. No i widzicie, że spór został założony, mamy status, że jest on właśnie w toku i informację, że sprzedawca ma na odpowiedź 4 dni. Tutaj widzicie, to jest takie pole My Proposal, czyli moja propozycja. Informujemy, że produkt nie dotarł i chcemy całkowitego zwrotu. Gdy sprzedawca nam coś odpowie, tutaj pojawi się ta odpowiedź i będzie kilka przycisków do wyboru. Accept, nie wiem, coś tam decline, czy tam kilka innych przycisków. W każdym razie będzie również podana kwota i czy na przykład chcemy, aby był zwrot, czy nie. Myślę, że gdzieś za chwilę znajdę screena jakiegoś, czy ze sporów moich starszych, to Wam pokażę, o co chodzi tutaj. Wróćmy jeszcze do tego momentu początku filmu, w którym mówiłem Wam o tym, że porozmawiamy sobie o anulowaniu. Musimy wcisnąć tutaj Cancel Dispute. I teraz pytanie, często pojawiają się takie wiadomości od sprzedających, w których piszą, że proszę zakończ spór, poczekaj jeszcze 10-15 dni, przedłużymy Ci ochronę kupujących. No i teraz ludzie na grupie naszej na Facebooku często pytają, czy faktycznie mają anulować i poczekać, czy może nie godzić się na to i zostawić spór tak jak jest. No Wam pokażę teraz, że można anulować śmiało spór i potem go ponownie wznowić. W tym celu klikamy Cancel Dispute i potwierdzamy, że na pewno chcemy anulować ten spór, a jeszcze jest czas ochrony kupujących dosyć długi. No i widzicie, spór został anulowany. I co się dzieje teraz w zakładce z tym towarem, w zakładce zamówienia produktu? Po odświeżeniu, jak widzicie, cały czas przycisk otwarcia sporu jest dostępny. Co to oznacza? No oznacza to nic innego jak to, że póki czas ochrony kupujących jeszcze jest nam dany, możemy otwierać i zamykać spory kilkakrotnie. Jeżeli sprzedawca prosi Was o to, byście zamknęli spór, byście wydłużyli czas ochrony kupujących, to powiem Wam tak, dla eskalacji sporu jest to lepsze rozwiązanie niż upieranie się przy swoim, że nie, natychmiast oddaj mi moje pieniądze. Nie, takie coś nie jest dobre. Jak niektórzy inni youtuberzy Wam to tłumaczą, że upieracie się przy swoim. Nie, ja Wam powiem z doświadczenia już, że ilekroć czas został przedłużony, potem zespół AliExpress brał to znacznie pod uwagę, no i przychylał się mocniej ku mojemu zdaniu. Także otwórzmy teraz jeszcze raz spór i przejdźmy do tej części, w której opowiem Wam o tym, jak zrobić inny spór, na przykład gdy produkt dotarł, ale jest, załóżmy, innego koloru. Tutaj widzicie case'a czarnego. Uznajmy, że dotarł do mnie case czerwony. Co robimy? Wciskamy, tak jak zawsze, refund only, bo chcemy na przykład zwrot kasy i pytanie jest, czy produkt dotarł. Wybieramy tak, że dotarł. No i musimy teraz podać ponownie jakiś powód, dlaczego chcemy zwrot pieniędzy. No i teraz tutaj mamy do wyboru na przykład, że produkt nie jest taki jak w opisie, są problemy z jakością, produkt jest uszkodzony, tutaj, że otrzymaliśmy podróbkę, że ilość się zamówionych produktów nie zgadza, czy też problem z akcesoriami. No uznajmy, że produkt nie jest taki jak zamówiliśmy, bo jest innego koloru. No i teraz musimy wybrać taką szczegółową opinię z formularza, dlaczego produkt nie jest taki jak w opisie. Co jest ważne, w każdym produkcie te opcje do wyboru będą zupełnie inne. Będą inne przy elektronice, przy odzieży, przy jakichś częściach, gdzie na przykład ważne są sztuki. To też wszystko będzie inaczej wyglądało, będą inne trochę opcje do wyboru. One są jakoś tak podporządkowane kategoriom, ale no oczywiście jeżeli przeczytacie wszystkie, to sobie bez problemu z tym poradzicie, w razie czego zapraszam na naszą grupę na Facebooku albo pytajcie w komentarzach, oczywiście podpowiem co i jak. Także dobra, no uznajmy, że kolor, tak jak mówiłem, nie jest taki jak chciałem, bo przyszedł czerwony case, więc wybieramy tutaj kolor not as described, czyli kolor nie taki jak w opisie. No i widzicie, pojawia Wam się taka informacja, że warto zamieścić zdjęcie takie porównawcze, co powinno być, a co otrzymaliśmy. No ja takiego zdjęcia nie mam, ponieważ no cóż, no case jest taki jaki był, więc nie będę tutaj jakoś tam specjalnie czarował. Standardowo dalej już to samo co w poprzednim momencie. Wpisujemy cenę. No i piszemy na przykład, że red case, czerwona obudowa. No i teraz już obowiązkowo musimy umieścić jakiś dowód pokazujący, że faktycznie coś jest nie tak. No wciskamy browse i wybieramy sobie jakieś pierwsze, lepsze zdjęcie. Na przykład takie. Zdjęcie jest ładowane i tutaj uwaga, możemy wgrać maksymalnie 3 zdjęcia, ale każde nie może przekroczyć 2 MB i wspierane rozszerzenia to JPEG, JPEG i PNG. Tak samo możemy wgrać też film, ale nie może przekraczać on 500 MB i tutaj macie wypisane dopuszczalne formaty. No i wciskamy Submit.
Spór się wysyła. No i tak on wygląda. Standardowo czas, znowu na odpowiedź 4, 5 dni. Widzicie tutaj na dole na przykład jakieś dowody, które ja wrzuciłem. To jest jakieś tutaj przykładowe zdjęcie, opis, cena. No i możemy standardowo anulować, dodać propozycję zwrotu, czy dodać kolejne zdjęcie dowodowe, rzeczowe, czy to też jakkolwiek to tam się nazywa. Ok, no anulujmy ten, albo dobra, w tym miejscu, jeżeli już jesteśmy, to od razu opowiem Wam o eskalacji sporu. O co z nią chodzi? Kiedyś był tutaj taki przycisk jeszcze jeden, umożliwiał on naszą ręczną eskalację sporu i zależnie od tego, jaki status mieliśmy, ten spór był na przykład od A3, <clears throat> od A3 eskalacja rozpoczynała się w ciągu maksymalnie chyba 5 dni, a inne statusy A1 i A2 no musiały trochę dłużej poczekać, aż ktoś łaskawie do tych sporów zajrzy i się nimi zainteresuje. Jak to jest teraz? Teraz tego przycisku nie ma, a wszystko dzieje się automatycznie. Jeżeli sprzedawca nie odpowie w ciągu tych 5 dni, widzicie, że około 15 listopada, mamy dzisiaj 8 listopada, to około 15 AliExpress samo rozpocznie taką eskalację i samo wkroczy tutaj do akcji, zacznie patrzeć na to, co my piszemy, co pisze sprzedawca i zrobi nam jakiś kompromis, być może przychyli się też ku naszemu zdaniu. No i tak to wygląda, tak wygląda właśnie eskalacja sporu. Czy to jest lepsze rozwiązanie niż kiedyś? No szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że dawniejsze rozwiązanie było znacznie lepsze, ponieważ to my decydowaliśmy o tym, kiedy rozpoczynamy spór. Nie musieliśmy czekać tak długo, aż sprzedawca łaskawie rozpocznie jakieś tam próby podjęcia kontaktu z nami. Mogliśmy od razu walnąć eskalację i niech AliExpress myśli, tam nie będziemy się przejmować sprzedawcą. Teraz jednak no, jesteśmy zdani na łaskę tutaj automatu i musimy po prostu czekać. Nie możemy wielokrotnie dokonywać takich modyfikacji, jak to miało kiedyś miejsce, że do 3-4 modyfikacji sporu mogliśmy robić, aż się w końcu ugadamy sami ze sprzedawcą. Teraz jest na to określony czas, jeżeli się nie dogadamy, no to spór idzie z automatu w rozszerzenie, czyli w eskalację. Ok, jeżeli już jesteśmy w tym miejscu i załóżmy, sprzedawca nam odpowiedział, ale pisze, że zrobi nam zwrot na PayPala, bądź też w jakiś innykolwiek sposób da nam, nie wiem, na przykład zniżkę. W przypadku zniżki, no jednak nie decydujemy się na nią, opierajmy się przy swoim zdaniu i żądajmy jednak zwrotu tam, nie wiem, pieniędzy czy czegoś tam. Jeżeli sprzedawca mówi, że wyśle nam ponownie towar, ok, jeżeli mamy czas ochrony kupujących nadal ważny, możemy anulować spór, jak to zrobić widzieliście przed chwilą, przedłużyć ten czas dostawy, to też widzieliście przed chwilą.
I poczekać na dostawę. Jeżeli produkt do nas sprzedawca ponownie nie wyśle, otwieramy kolejny raz spór i teraz już twardo piszemy, że na przykład produkt nie dotarł, czy tam sprzedawca nie wywiązał się ze swojego obowiązku. A w przypadku, gdy sprzedawca mówi nam, że dokona zwrotu na PayPala, ale najpierw musimy anulować spór, no to tak samo jak w przypadku tego, co przed chwilą powiedziałem. Jeżeli mamy czas, możemy anulować spór, podajemy PayPala właśnie temu sprzedawcy, niech nam wysyła tę kasę. To jest wprawdzie zabronione w regulaminie AliExpress, no ale często również i ja sam to stosuję, ponieważ no nie widzę przeszkód, by jakoś tam na siłę szkodzić sprzedawcy, a musimy pamiętać o tym, że każdy otwarty spór szkodzi zarówno i nam, i sprzedawcy. No to cóż, no to PayPal wydaje się być takim jakby załatwieniem sprawy pod stołem. My otrzymujemy pieniądze, sprzedawca jakby wywiązuje się z obowiązku, ale nie ma przy tym żadnych nieprzyjemności związanych ze sporem. Dlatego możemy wtedy, jeżeli pieniądze do nas wrócą, możemy anulować spór i potwierdzić otrzymanie towaru, niech się ten sprzedawca cieszy. Nie ma co tutaj jakoś tam wiele wymyślać. Chyba że na przykład sprzedawca zaoferuje zwrot pieniędzy 0 dolarów i na przykład brak zwrotu towaru, czyli że nie musimy go odsyłać, no to również wtedy możemy potwierdzić to, niech też będzie, że postąpiliśmy według woli sprzedawcy, no ale musimy oczywiście o tym pamiętać, że no, pieniądze muszą najpierw do nas trafić, nie róbmy nic na odwrót, nie liczmy na to, że sprzedawcy dadzą nam, gdy my wykonamy jakiś ruch. No często niestety są to oszuści i z pieniędzmi, jak i też z kuponami, czy też zniżkami możemy się pożegnać. Jak to mówi stare takie powiedzenie, najpierw kasa, a potem cała reszta. No dobra, to powiedzenie sobie wymyśliłem, ale no wiecie, nie dajcie się wrobić czasami w jakieś tam takie zagrywki sprzedawców. Ok, a co w przypadku, gdy jednak chcemy zwrócić produkt do sprzedawcy? No to musicie oczywiście o tym pamiętać, że wysyłka z Polski kosztuje i to całkiem niemało. Jak wysłać produkt z Chin do z Polski do Chin? W prosty sposób. Pakujemy wszystko do koperty, idziemy na pocztę i wysyłamy ją listem poleconym, priorytetowym, ponieważ innego nie da się wysłać. DHL i inni kurierzy to już z góry Wam mówię, że jest bardzo droga sprawa i nawet nie warto się w to bawić. Jak wygląda cennik, możecie sprawdzić sobie na stronie Poczty Polskiej. Tam jest wszystko pokazane, zależnie od wagi, gabarytów przesyłki, ile będzie nas to kosztowało. No liczmy, że najtańsza przesyłka właśnie do Chin, czyli to taka najmniejsza koperta, najlżejsza, gabaryt A, to chyba jest 18 zł, a później do 40 i nawet do chyba 200 zł mogą dochodzić ceny. W każdym razie tak, aby poprosić o zwrot towaru, No wciskamy tutaj Add Return Goods Proposal, czyli dodaj taką propozycję zwrotu towaru. No i widzicie, z automatu macie tutaj dodaną propozycję, że Return Goods, czyli zwrot towaru. Piszecie ponownie kwotę, piszecie też tutaj w tym miejscu jakiś taki argument, dlaczego chcecie jednak to odesłać. No już tam, dobra, nie chce mi się myśleć, to po prostu sobie tam byle co wklikałem. No i oczywiście submit, nie? Potwierdzacie to. No i widzicie, że kolejna taka propozycja nasza to, że jednak postanowiliśmy zrobić zwrot z takim pięknym komentarzem, bardzo zrozumiałym i myślę, że nie będzie miał odwagi się nie zgodzić z tym. No, ale jeżeli się na przykład rozmyślimy po dniu, a jeszcze sprzedawca nam nie potwierdził tego, no oczywiście możemy tę propozycję zwrotu anulować. Ok, w ogóle anulujmy cały ten spór i zróbmy to, jak Bozia przykazała od początku. Teraz otwórzmy spór. O, oczywiście Wam odświeżę i pokażę, że da się jeszcze raz spór założyć. Otwórzmy ten spór jeszcze raz i tym razem od początku ustalmy, że chcemy zwrócić towar. Jak to będzie wyglądało? Wciskamy oczywiście Open Dispute na poprzedniej stronie. Tutaj już nie wybieramy Refund, czyli zwrot, a wybieramy Return Goods, czyli zwrot towarów. No i widzicie, że chcę przystąpić o odesłanie towaru. Wybieracie jakiś tam powód. No wybieramy sobie na przykład, że nie wiem, ten case jest uszkodzony i chcemy go odesłać. Ma na przykład, no, nie wiem, pełno rys. O, niech będzie. No wybieramy sobie kwotę, standardowo no full. Nie da się ponad to nic więcej ugrać. Piszemy też tutaj jakieś tam informacje o zwrocie. Wybieramy zdjęcie, na przykład takie. I co? I wciskamy submit. No i na tym polega właśnie propozycja zwrotu. Teraz, jeżeli sprzedawca się zgodzi, wyskoczy Wam tutaj taki jego adres, który przepiszecie oczywiście i będziecie mogli na ten adres wysłać paczkę. Również jeżeli wyślecie, otrzymacie numer śledzenia podobny do tego, który sprzedawcy dają nam. Zaczynający się od RR, numerki, cyferki i na końcu będzie PL. Ten numer musicie tutaj wklepać oczywiście, żeby AliExpress miał wgląd do śledzenia tej przesyłki, jak i również sprzedawca. No to potwierdza w ogóle to, że wysłaliśmy przesyłkę. No bo tutaj niestety nie da się oszukiwać. Jeżeli przesyłka dotrze do sprzedawcy, on potwierdzi, że paczka dotarła. No i spór zostanie zakończony. No to rozwiązanie oczywiście jest jakieś tam, ma swoje takie plusy, ale też ma jeden największy minus, że trwa to strasznie długo, nim przesyłka dotrze. W ogóle z Polski do Chin to przesyłki lubią tam po tych miastach krążyć, krążyć i nim listonosz je dostarczy, trwa to czasami naprawdę ponad miesiąc.
No w sumie w naszą stronę to również nie trwa jakoś specjalnie szybko. No ale wiecie, jeżeli chodzi o zwroty, to przeważnie staramy się szybko odzyskać pieniądze. W każdym razie, jeżeli w jakiś sposób nie udało Wam się wygrać sporu, to zapraszam do poradnika na alilove.pl, w którym pokazujemy, w jaki sposób odzyskać pieniądze z AliExpress, gdy przegrywamy spór. Jest tutaj to poniekąd tak wyjaśnione, krok po kroku co robić. No i również jest też film z tym tutorialem na naszym kanale na YouTubie. A jeżeli też oglądacie ten film po 11.11 i zastanawiacie się, co to tutaj są za paski, to już Was informuję, że chodzi o festiwal zakupowy na AliExpress. O nim możecie przeczytać również na alilove.pl. Jest ku temu stworzony cały taki duży, obszerny poradnik. Dowiecie się z niego wszystko na temat 11.11. I podziękuję Wam za uwagę. Jeżeli uważacie, że ten materiał jest pomocny i mam nadzieję, że jest, bo jest to najaktualniejsza wersja ogólnie na YouTubie i wśród wszystkich blogerów zajmujących się AliExpress, to proszę dajcie łapkę w górę. Niech inni też znajdą łatwiej ten film, ponieważ jest on właśnie świeży. I cóż, no zapraszam oczywiście do odwiedzenia naszych pozostałych social media, takich jak na przykład Facebook. Link do tego wszystkiego znajdziecie w opisie. Facebook, grupa na Facebooka oczywiście, która się cały czas rozrasta i na której prowadzimy super dyskusje związane z AliExpress. Jest też pełno recenzji. Pojawiają się kupony zniżkowe, warto odwiedzić. Nie musicie się obawiać niczego, można śmiało, śmiało zadawać dowolne pytania. Także tak to wygląda. No oczywiście nasze forum, Instagram, Snapchat. Link do wszystkiego dostępny w opisie pod filmikiem. Rozszerzenie tego filmu o sporach krok po kroku też pokazujące co i jak znajdziecie na www.alilove.pl. Także ja dziękuję za uwagę. Udanych zakupów, udanych i wygranych sporów. Trzymajcie się ciepło. Cześć!